Urywki. Urywki z kalendarza.
A teraz człowiek, który może sobie tylko posłuchać o pięknym, śnieżnym, czym śnieżnym? No, o pięknym śniegu nad jeziorem, bo on tam tak nie ma, bo on jest daleko hen. Filip Jaślar, czyli pierwsze skrzypce grupy Mozarta, wuj Filip w podróży.
Słonecznie, ciepło, 84 stopnie. Na szczęście Fahrenheita. Dzień dobry z Villages na Florydzie. Pocztówka wuja Filipa z podróży. Gdyby nie obecność naszego mozartowego Michała, rocznik 73, byłbym w Villages najmłodszy. To miasteczko powstało po to, by amerykańscy emeryci mogli miło spędzać czas. Są tu dwa jeziorka, po których emeryci puszczają sobie zdalnie sterowane żaglóweczki. Są pola golfowe, gdzie emeryci starają się trafić do dołka lub w piłkę. I jest kino Rialto, gdzie panna Hela robi salto. Cisza, spokój i szum 13. i 14. emerytur. Jednym słowem, Villages to taki nasz Ciechocinek. Tylko zamiast tężni są tu centra handlowe. Floryda poza ładną pogodą znana jest z krokodyli. Nie miałem jeszcze okazji spotkać krokodyla. Pewnie dlatego mogę teraz do Państwa mówić. W Polsce czasem słyszymy kumkanie żab, cykanie cykad, wycie alarmów samochodowych, a tu wieczorem z odległych mokradeł rozlega się tęskne
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Dziś 30 października. Imieniny obchodzą Eutropia, Sęczygniew i Amparo. Wszystkiego najlepszego. Wiele pań słucha nas teraz, stojąc przed szafą i nucąc nieśmiertelne „Ja nie mam co na siebie włożyć”. Z pewnością w wyborze garderoby pomoże paniom dzisiejsze święto. To Dzień Spódnicy. Zachęcam panie do świętowania Dnia Spódnicy i tym samym manifestowania swojej kobiecości w Dniu Kobiecości. 30 października to kumulacja damskich świąt. Żyjemy w czasach, kiedy panie stoją na czele rządów, partii politycznych, są prezesami, dyrektorami, ministrami, pozostając delikatnymi i kruchymi kobietami. Oczami wyobraźni widzę kanclerz Merkel, która siada na kolanach swojego męża i mówi:
Sie sind so mutig, mich gegen Friedrich Elmers von der rechten CD zu verteidigen.
Jesteś taki dzielny, obroń mnie przed Friedrichem Merzem z prawego skrzydła CDU.
Weil ich so klein bin.
Bo ja jestem taka mala.
Z okazji Dnia Spódnicy i Dnia Kobiecości napisałem krótką rymowankę dla pań, które są zbyt nieśmiałe, aby ruszyć na podbój świata. Posłuchajcie mnie uważnie, miłe panie, jeśli czegoś bardzo chcecie, to się stanie. Już za późno, nie dam rady. To jest usprawiedliwianie, uwierz w siebie, a na pewno też wykąpiesz się w szampanie, drogie panie. Świat was potrzebuje. Alleluja i do przodu, że tak. Zacytuję, trochę szczęścia i odwagi wam się przyda.
Hey girls, happy skirt day from Florida.
Bardzo dziękujemy. Pocztówka od wuja Filipa z Florydy tym razem. No proszę, tu u nas śnieg nad jeziorem, tam pola golfowe nad jeziorem. Wszystko się zgadza, prawda? Za 5 minut będzie 7. Aha.